Hej, w ostatnim odcinku Super Mario Star Road. Tak, to jest finał. Brakuje nam jednej gwiazdki, więc chodźmy ją zdobyć.
Eee,
Smutny koniec. Tak to jest. Tak to właśnie jest.
Tutaj coś.
Co, będziesz tęsknił za tą serią?
Może pierwszy świat
<laughs> Teraz jest takie trudne. Też się z tym skoczę. Początek gry jest taki fajny, takie łatwiutkie wszystko. <laughs> I co, znów to robimy, ha? No, nie udało mi się, ale ocaliłem. Tam później rura będzie, to będziemy mogli razem skakać. Ale jak chcesz, to możesz spróbować ten skok. O, Luigi próbuje. Bo tak, tak, i tak będzie taki krótki odcinek. No chyba, że tu będziemy pół godziny. No bo musimy całą tą mapę drugi raz przejść. Nie, tak raczej nie zrobisz. Dobra. Jak to było? Fajne. <laughs> Jeden pieniążek moje. Dobra, tutaj sobie zapiszę, bo ten skok dalej nie wiem, czemu. Czasami mi wychodzi, czasami nie. O, dobra. Za pierwszym razem. Teraz tutaj. Dla kogoś takiego jak ja to poziom nie jest taki trudny, bo wszystko umiem. Robimy to znacznie szybciej niż ostatnim razem. No, te, tego skoku Wojtek nie mógł zrobić. Spadł do dziury i przez to nie mogłem z Yoshim gadać i z księżniczką. Zrobimy to w tym odcinku. Chyba znów trzeba potrójny skok zrobić. Wow. <laughs> Co, spróbujesz ty?
No to trzeba kilka lat grania Mario mieć, żeby umieć perfekcyjnie. Nie, nie, Luigi! No i muszę wczytać zapis, bo ja chcę gadać z Yoshim księżniczką. No, nie, jak Luigi mi, mógł mi to zrobić, nie? O wow, ale łatwo. <laughs> Co, Luigi, próbujesz, czy się poddajesz? Bo to naprawdę nie są już twoje te... <laughs> Już takie rzeczy się dzieją. <laughs> Ocaliłem. Takie momenty zawsze są dobre, jak się ocali. O, to jest... Czekaj. To jest to, czego nie mogłem wcześniej zrobić. Ja tu tyle godzin byłem, nie? Próbowałem to robić. Nie wiedziałem, co zrobić, żeby tam wejść do góry. Myślałem, to jest niemożliwe, nie? W końcu udało mi się. No teraz to tak szybko to robię. Ja nawet nie zapisuję, nie? <laughs> Tak, ale pytanie, czy Luigi... O, nie musi tu być. Dobra robota, Mario. Zawsze byłeś tam, gdzie potrzebowaliśmy. <laughs> Zawsze byłeś, kiedy cię potrzebowaliśmy. Masz tu gwiazdkę, bla bla bla. Ale co mówi Yoshi? Pokazuje tupę. Wow, Mario, masz wszystkie gwiazdki? Znajdź dziewięć gwiazdek replik. No już, już to zrobiliśmy, tylko jedna tu gdzieś jest. To nie będzie łatwe. I tu, jak się przeczyta ten, ten znak, tu wszystkie poziomy są, w których jest gwiazdka replika. To jest a, chyba niebieska czapka. Nie, czekaj. <laughs> Od początku. To jest zielona czapka, niebieska czapka, czerwona czapka. Pierwszy poziom Bowsera, drugi poziom Bowsera, trzeci poziom Bowsera. Yy, to jest ten sekretny poziom z rurą, gdzie trzeba się ścigać z żółwikiem. To jest sekretny poziom, gdzie nasz Rantol trzeba wejść, jest pustynia. I to jest tu, gdzie jesteśmy. Także mam już tą gwiazdkę, ale gdzie jest? Gdzie jest ta ostatnia?
Gdzieś tam na górze.
Czekaj, źle zrobiłem.
Gdzieś tu jest. No nie tam. <laughs> She. Hmm. Co ja robię z moim życiem, okej. Jeszcze raz. To kiedyś się wydawało takie trudne. Hmm. Tylko teraz znaleźć, o. Hej! Luigi, jesteś gdzieś tam?
Tak.
Hej! Ciekawe, co jest w tym pudełku. Otwórz pudełko szczęścia. Życie dla Luigi'ego.
Czy zrobiliśmy całą grę?
Przeszliśmy całą grę. I teraz... Hej, muzyczka! To jest muzyczka Super Mario Galaxy dwa. Jak się jest na tej planecie. No. Przeszliśmy całą grę, jest fajna muzyczka. I zrobiliśmy to bez zapisów. No nie no, ale przeszedłem całe bez sfailowania. Wczytałem zapis tylko jak ty zginąłeś, żebym mógł przeczytać ten. No i drugi raz jaką inną gwiazdkę. No ale dobra, przeszedłem wszystko, nie? No to co teraz, Luigi?
No nie wiem, mamy dopiero siedem minut.
I... <laughs> Nie można tak szybko zakończyć, ale to zrobię. A właśnie, jeszcze raz to muszę pokazać. Dla tych, co nie widzieli. Czy mogę z tym znakiem pogadać? E, trzymaj L, jak zaczynasz grać, żeby był większy challenge. No to chyba na hita mnie ciągnąć. Jeszcze to jest opcja, że możemy walczyć ze sobą i tracić H P. Luigi właśnie stracił H P.
To jest, to jest przycisk na
Hm. Ale wyłączymy to, co nie?
Ale nie, ja nie lubię łyżek. Muszę wejść do wody, muszę miejsca.
Hm. Wszystko przeszliśmy. Podobała ci się seria, chłopciu? Była tak dobra jak tamte Mario? Jak oceniasz? Czy to może być nazywane Super Mario sześćdziesiąt cztery dwa? Tak? Jeszcze raz te napisy przeczytam. Żebyście wiedzieli, kto zrobił. Super Mario Star Road, tak się nazywa ta gra. By Skillax, który pracuje teraz nad wersją D S tej gry. Nic nie wiadomo.
Potem może będziemy też robić.
No ale nie wiadomo, kiedy to wyjdzie.
O.
To byłby koniec, no. Naszej przygody. Mi się też podoba ta gra, oczywiście jest kilka głupich światów, na przykład dziewiąty z instrumentami, dwunasty z chmurami, ale ten nie jest tak, taki zły. O, można się tylko pożegnać. Luigi, wejdź tu i albo tutaj. Musimy... <laughs> Musimy to kamery pomachać. Odwróć się do kamery. Mówimy papa, teletubie się mówią papa.
Sądzę się chyba raz.
Do zobaczenia na następnej serii, nie wiem, jaka będzie następna.